Mając, Szanowni Państwo, bazę danych, możemy teraz zająć się zrobieniem rysunków. Pierwszy zbiornik będzie wypełniany tylko i wyłącznie poprzez suwak. Dlatego narysujemy sobie zbiornik. Elementy wybieramy z przybornika. Jeżeli ktoś nie ma przybornika, na stronie domowej w tym elemencie pokaż ukryj znajduje się przybornik. Jeżeli ktoś z Państwa ma przybornik H M I, to proszę go wyłączyć i włączyć przybornik zwykły. Wybieramy, ja wybieram zaokrąglony prostokąt, rysuję go. Następnie chcę dodać panel, na którym będzie znajdowało się otwieranie suwaka, przycisk oraz wyświetlacz. Mój panel zmienię sobie kolor na jaśniejszy. Następnie dodam element, do który będzie, pod który będzie podpięty suwak. Żeby poinformować F X-a, że w tym miejscu będzie znajdował się suwak, należy zaznaczyć ten element, wybrać eksperta wprowadzania danych, następnie zaznaczyć suwak, zaznaczyć pobierz domyślnej limity i zapisu ciągle. Jeżeli nie zaznaczą Państwo tej opcji zapisu ciągle, przy użyciu suwaka trzeba będzie po każdej zmianie zatwierdzić ją przyciskiem OK. Wtedy suwak się zamknie. Jeżeli zatwierdzą Państwo zmianę, jeżeli będą Państwo mieli zapisu ciągle, wówczas wystarczy tylko zmiana wartości suwaka, aby zmienił się wypełnienie zbiornika. Musimy teraz wybrać źródło, czyli klikamy na trzy kropeczki. Idziemy do Fix bazy danych, wybieramy Fix zbiornik wypełnienie i rozszerzenie F C V. Przeważnie będziemy wybierali rozszerzenie F C V, w pojedynczych przypadkach, które będą dotyczyły alarmów, będziemy wybierali inaczej. Jednak przeważnie w dziewięćdziesięciu pięciu procentach przypadków będziemy wybierali rozszerzenie F C V. Klikamy OK, OK. Chcielibyśmy także mieć wyświetlacz. Za wyświetlacz posłuży nam stempel pola danych. Wybieramy stempel pola danych. I także musimy wybrać źródło i za źródło wybierzemy tę samą, tę samą zmienną, czyli zbiornik wypełnienie, co przy suwaku. I teraz tak, możemy tutaj zmienić, tak? Będziemy mieli od zera do stu procent, czyli liczb całkowitych możemy zmienić na trzy, na dziesięć dziesiętne na zero. Nie jest to obligatoryjne, jednak można, można to, to uczynić. Klikamy OK. Musimy teraz postawić nasz wyświetlacz. Stawiam go gdzieś mniej więcej na środku, możemy go powiększyć, żeby bardziej widoczny. Teraz musimy wprowadzić w zbiornik sposób animacji, czyli sposób tego wypełnienia. Klikamy na niego albo dwukrotnie lewym przyciskiem myszy, albo prawym przyciskiem myszy animację. Wchodzimy w wypełnienie procentowe i znowu wybieramy naszą zmienną fix zbiornik wypełnienie F C V i klikamy OK. Całą resztę na razie pozostawiamy bez zmian.
Teraz przejdźmy do trybu wykonywania. Możemy to zrobić dwojako. Albo tutaj wejść na zielonego ludzika na stronie domowej, przełącz do trybu wykonywania, bądź jak widzą Państwo skrótem kontrol W. Wartość teraz wypełnienia jest równa zero. Tak jest ustawiona domyślnie wartość zmiennej A I. Wchodzimy na ten element, pod który jest podpięty suwak i wchodzi nam, pojawia się nam wejście suwakowe. Zmieniamy wejściem suwakowym wypełnienie naszego zbiornika.